GoToWebinar control panel to allow all attendees to hear you.
Dzień dobry, witam Państwa. Dzisiaj mieliśmy parę danych makroekonomicznych, mianowicie o 14:30 ze Stanów Zjednoczonych pojawiły się wnioski o zasiłki dla bezrobotnych odczyt gorszy od oczekiwań.
This system will notify you once you begin your broadcast.
I potem o godzinie 16 sprzedaż nowych domów. Tutaj mieliśmy dane gorsze od oczekiwań. Oczekiwano, że będzie sprzedaż na poziomie 523 tysiące, a sprzedaż była niższa na poziomie 481. To oczywiście doprowadziło do osłabienia dolara. Jak potem zobaczymy to, co się działo na wykresie na przykład euro dolara. Teraz w takim razie przejdziemy do głównych instrumentów. Na wykresie kontraktów na indeks S&P 500 doszło dzisiaj w ciągu dnia do spadków. Jednak spadki zakończyły się na wyższym poziomie niż wczoraj. Bo wczoraj to był poziom 2080, dzisiaj kilka punktów wyżej, no i potem rynek ruszył w górę. No i sytuacja się tutaj zaczyna robić dosyć gęsta. Dlaczego? Proszę zobaczyć, że po tym wzroście, który mieliśmy tutaj z tego dołka do szczytu, który mieliśmy pod koniec zeszłego tygodnia, doszło do silnego, potężnego spadku i najczęściej takie przeceny nie kończą się na takim jednym spadku, tylko potem można spodziewać się tego, że po takim spadku rynek jeszcze wróci w rejon tutaj tego ostatniego dołka. Tak się nie stało. Rynek wrócił na opory, potem cofnął się tylko na 2080. Teraz znowuż jesteśmy blisko ważnych oporów, więc to może skutkować tym, że ponownie rynek się cofnie. I to oczywiście ma poważne skutki dla tego, co się może wydarzyć na wykresie DAX-a i również na naszym rynku. Zaraz przejdziemy do tych dwóch instrumentów i zobaczymy, co się tam dzieje. Na rynku niemieckim mieliśmy dzisiaj spore spadki rano, po czym rozpoczęło się odbicie. Obecnie jesteśmy na poziomie około 11 760. Nie doszło do przetestowania tutaj dołków w rejonie około 11 680. I teraz, jeżeli byśmy mieli na rynku amerykańskim spadki, no to wtedy powinniśmy mieć pociągnięcie w dół i możemy dotrzeć do tych wsparć. Wtedy może się rozpocząć jakieś odbicie. Ja tutaj uporządkuję trochę ten wykres. No wydaje się, że właśnie jeśli byśmy doszli do tych ważnych wsparć, może dojść do odbicia. Odbicie może być korekcyjne i potem może być ponowny ruch w dół i wtedy już zejdziemy poniżej tutaj tych ważnych dołków. To może być przejściowe, to może potrwać kilka godzin, kilkanaście godzin, to może potrwać też kilka dni. Natomiast w dalszej perspektywie czasu, gdy dojdzie do powrotu powyżej poziomu 11 680 w postaci na przykład jakiegoś korpusu białej świecy, to może to być sygnał do mocniejszego ruchu w górę. Oczywiście sytuacja w Stanach Zjednoczonych nie ułatwia realizacji tego scenariusza, który tutaj narysowałem na wykresie DAX-a. Jeszcze wracając do kontraktów na S&P 500, <clears throat> gdybyśmy wrócili tutaj w rejon tego dołka, to po takich wzrostach mielibyśmy taką korektę i można byłoby liczyć na to, że rynek ponownie ruszy w górę. I wtedy na tym ruchu też DAX mógłby się zabrać w górę. Przejdziemy teraz do sytuacji na polskim rynku.
Doszło dzisiaj do spadków. <clears throat> Mamy tutaj potencjalną formację podwójnego szczytu. Jednak nie udało się pokonać wsparcia na poziomie 2,478. W efekcie rynek ruszył w górę i teraz wydaje się, że w krótkim terminie możliwy jest powrót w rejon tutaj tych lokalnych szczytów. Oczywiście dużo będzie zależało od tego, jak się sytuacja zakończy na giełdzie w Stanach Zjednoczonych, bo tam sesja skończy się dopiero o godzinie 22, więc gdybyśmy mieli zamknięcie nisko, no to wtedy sesja na polskim rynku zacznie się od spadków. Generalnie rzecz biorąc, jesteśmy po sporym wzroście z tego dołka z 26 marca i przydałaby się tutaj jakaś poważniejsza korekta, na przykład w rejon około 2450. Byłaby to fala czwarta, natomiast potem w dalszej kilkusesyjnej perspektywie moglibyśmy mieć kolejną falę wzrostów. Przejdziemy teraz do sytuacji na wykresie euro-dolara. Z wczorajszego szczytu doszło wczoraj do spadków, natomiast przebicie wsparcia na poziomie 1,0720 nastąpiło dopiero dzisiaj. Dotarliśmy do poziomu 1,0660 i z dzisiejszego dołka rozpoczęły się bardzo silne wzrosty. O godzinie 16 pojawiły się też właśnie te gorsze dla dolara dane. One doprowadziły do dalszych wzrostów. Mamy przekroczony nieznacznie ten lokalny szczyt. Nieznacznie wyżej mamy jeszcze tutaj te ważne opory. No i wydaje się, że po tak silnym wzroście jutrzejsza sesja może przynieść realizację zysków. Zresztą ta realizacja zysków powinna się zacząć już w ciągu tych najbliższych kilkudziesięciu minut, a jutro ta realizacja zysków mogłaby być dalej kontynuowana. Przypomnę, że jutro mamy spotkanie państw strefy euro w Rydze w sprawie dalszej pomocy dla Grecji. Teraz przejdziemy do sytuacji na wykresie dolara do złotego. Dzisiaj rano mieliśmy przekroczenie tutaj tych dwóch ważnych szczytów i wtedy, gdy zakończyły się spadki na euro-dolarze, doszło również do zwrotu na wykresie dolara do złotego. Rozpoczęły się spadki. Widzimy, że w tej chwili jesteśmy na poziomie około 3,70. Bardzo ważne średnioterminowe wsparcie znajduje się w rejonie 3,68. Tutaj mamy też lokalne szczyty. Więc wydaje się, że przed przebiciem tutaj tego ważnego wsparcia powinniśmy mieć wcześniej jakieś odbicie. To może być na przykład jutrzejsza sesja. Natomiast w dłuższej, wielosesyjnej perspektywie, wtedy kiedy byśmy zobaczyli trwalsze wzrosty na wykresie euro-dolara, na przykład gdyby euro-dolar wrócił w rejon na przykład 1,10, no to należy się liczyć z tym, że to wsparcie na poziomie 3,68 zostanie po prostu przebite. I wtedy otwiera się droga do spadków do poziomu 3,65. Przechodzimy teraz do sytuacji na wykresie cen złota.
Na wykresie cen złota zgodnie z poranną prognozą doszło do odbicia. Bardzo ważny opór jest na poziomie 1195. Mamy tutaj te właśnie lokalne dołki w postaci korpusów świec. One są na poziomie właśnie 1195. No i teraz, jeżeli by doszło do przebicia tego ważnego oporu, no to wtedy mamy możliwy powrót do oporu na poziomie około 1208. Wydaje się jednak, że skoro złoto nie było w stanie wykorzystać tego osłabienia dolara, które było dzisiaj widoczne na przykład na wykresie euro-dolara czy na wykresie dolara do złotego, no to i próba przełamania tego poziomu 1195 może się nie udać, w efekcie możemy mieć ponowny ruch w dół i być może będziemy mieli tutaj testowanie wsparcia na poziomie 1183. Teraz, gdybyśmy się zastanawiali nad tym, czy to wsparcie zostanie przebite, czy też nie, no to myślę, że próba przełamania tego wsparcia się nie uda i w efekcie zobaczymy kolejne, mocniejsze odbicie na wykresie cen złota. No i przechodzimy również do bardzo ciekawego instrumentu, mianowicie do ropy. Popatrzymy sobie na perspektywę krótkoterminową i wydaje mi się, że to nam wystarczy z tego względu, że tak, tutaj mieliśmy dołek wczoraj, potem z wczorajszego dołka doszło do odbicia i to odbicie było w postaci tylko wzrostowej trójki, fala A, fala B, fala C, więc to skutkowało tym, że po przebiciu szczytu fali A wczoraj wieczorem można było mówić o tym, że możemy wrócić na ten tutaj dołek. Dzisiaj niewiele brakowało, żeby ten dołek został wyrównany i potem rozpoczęły się tutaj silne wzrosty. Mamy jedną bardzo silną falę wzrostową. Jeśli byśmy spojrzeli sobie na wewnętrzną strukturę tej fali wzrostowej, to wydaje się, że ona jest bliska już zakończeniu, bo tutaj możemy mieć po prostu pięciofalową strukturę. Teraz, gdzie mamy silne opory? Silne opory są tutaj, tutaj, no i tutaj ta faza konsolidacji. Widzimy, że te niżej położone opory zostały nieznacznie przekroczone, ale tutaj strona popytowa musi zdawać sobie sprawę z tego, że jeszcze mamy tutaj trochę wyżej położone poziomy. No i teraz co dalej może się wydarzyć? Mamy jeden silny ruch z tego tutaj dołka, więc wydaje się, że mamy tutaj do czynienia z nową jakością. Po takim silnym ruchu w górę można byłoby oczekiwać na jakąś korektę. Narysujmy tę korektę w postaci jakiejś spadkowej trójki. Wsparcie, gdzie moglibyśmy mieć? Wsparcie może wyznaczyć tutaj ten lokalny szczyt w korpusach świec na przykład. Inne wsparcie może nam wyznaczyć siatka zniesień FIBO. Nie znamy jeszcze szczytu, ale prawdopodobnie ten szczyt może wypaść nieznacznie wyżej. 38% zniesienia całego ruchu jest tutaj. No i 50% zniesienia jest tutaj. Wydaje się, że prawdopodobnie bardziej prawdopodobne byłoby, że będziemy mieli 50% zniesienie całego ruchu i potem można byłoby oczekiwać na kolejną falę wzrostów. Kolejna fala wzrostów wyjdzie już na nowe szczyty i prawdopodobnie można byłoby oczekiwać takiego scenariusza, że tak.
Ta fala wzrostowa, która jest bliska zakończeniu, to jest fala pierwsza. Korekta, która może potrwać, rozpocząć się dzisiaj późnym, znaczy już pod koniec dnia i potrwać na przykład do jutra, czy też nawet do poniedziałku, to może być fala druga. Potem czeka nas fala trzecia i zgodnie z torem fali Elliotta ta trójfalowa struktura może się przerodzić w kolejnych sesjach, na kolejnych sesjach w pięciofalową strukturę z nowym długoterminowym szczytem, na przykład gdzieś w rejonie 61, 62, ale może być też taka sytuacja, że skończy się wszystko na wzrostowej trójce. To, czy się skończy to ten ruch na wzrostowej trójce, będzie zależało od dynamiki fali, tej kolejnej fali wzrostowej, a tą dynamikę będziemy mogli dopiero zobaczyć, gdy ona się rozpocznie. To być może będzie dopiero albo może się ona rozpoczynać w piątek, ewentualnie, co bardziej prawdopodobne, chyba dopiero w poniedziałek. Także bardzo ciekawe tutaj wydarzenia nas czekają na wykresie cen ropy. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę i zapraszam Państwa zapraszam swoich klientów na jutrzejszą wideokonferencję, a Państwa zapraszam na jutrzejszy poranny komentarz wideo. Do usłyszenia.